Agnieszka Kostel-Dudkowska, witam Państwa w piątek dziewiątego października i zapraszam na Jaworexpress. Tradycyjnie rozpoczynamy od informacji epidemiologicznych. Dziś w całym kraju odnotowano cztery tysiące siedemset trzydzieści dziewięć przypadków osób zakażonych koronawirusem. Natomiast w samym Jaworznie, jak informuje Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, od początku pandemii do dnia dzisiejszego potwierdzono sto czterdzieści osiem przypadków zakażeń. sto pięćdziesiąt osób przechodzi kwarantannę, trzydzieści jeden osób jest objętych obserwacją epidemiologiczną, osiem osób jest hospitalizowanych. Niestety potwierdziły się nasze wczorajsze wstępne informacje o zakażeniach koronawirusem w jednych z prywatnych domów opieki w Jaworznie. W ośrodku Jesień na Letniej potwierdzono przypadki zakażenia wśród personelu i pensjonariuszy.
Jest tam łącznie trzydziestu czterech mieszkańców zakażonych. To są i opiekunowie oraz pensjonariusze. Zapewniona jest tam opieka. Te osoby chore są wydzielone, odizolowane od, od, od osób zdrowych. Chora kadra jest obecnie w izolacji domowej. Zajmują się tymi podopiecznymi zdrowi jeszcze opiekunowie. Również miasto stara się pomóc. Wczoraj przekazało środki ochrony. My również dzisiaj przekażemy środki ochrony, przyłbice, kombinezony dla tego ośrodka. No i wiemy, że miasto również stara się tam skierować wolontariuszy i wolontariusze są również poszukiwani, ponieważ jest to prywatna placówka. Kilkadziesiąt osób zostało również skierowanych do kwarantanny, no ale mamy nadzieję, że uda się tutaj znaleźć tych wolontariuszy, znaleźć opiekunów, no i to ognisko uda się wygasić.
Premier Mateusz Morawiecki ogłosił na konferencji, która odbyła się ósmego października, wprowadzenie obostrzeń związanych z epidemią koronawirusa.
Chroń siebie i innych. Często myj ręce wodą z mydłem lub dezynfekuj je płynami na bazie alkoholu. Załóż maseczkę, kiedy robisz zakupy, idziesz do salonu urody, załatwiasz sprawę w banku czy na poczcie. Pamiętaj, zasłaniaj nos i usta w środkach komunikacji, metrze, autobusie, tramwaju i pociągu. Unikaj płatności gotówką, korzystaj z kart płatniczych. Staraj się unikać zatłoczonych miejsc. Zachowuj półtora metra odległości od innych osób. Więcej informacji i zaleceń znajdziesz na stronie gov kropka pl ukośnik koronawirus.
Podjęliśmy decyzję, że od dziesiątego października wprowadzamy zasady obowiązujące w strefach, w strefach żółtych na terytorium całego kraju. Czyli strefa żółta jest rozszerzona na cały kraj. Oznacza to, że mamy obowiązek zakrywania ust i nosa w przestrzeni publicznej, w środkach komunikacji miejskiej, w różnych miejscach, które są opisane szczegółowo w strefach żółtych. Jedną z przyczyn takiej decyzji jest fakt, że już dzisiaj w strefie żółtej mielibyśmy i mamy około stu powiatów. To jedna trzecia kraju. Więc mamy do wyboru albo zamknąć w poszczególnych województwach ruch, czyli ograniczenia w swobodzie przemieszczania się. Pamiętacie Państwo to doskonale sprzed sześciu miesięcy? Albo wprowadzić pewne obostrzenia na terytorium całego kraju, zresztą podobne do obostrzeń w krajach sąsiednich. I zdecydowaliśmy się na to rozwiązanie, które komunikacyjnie jest bardziej jasne dla wszystkich Polaków, ponieważ przestrzeganie od przestrzegania tych zasad zależy skuteczność walki z koronawirusem. Również maksymalna liczba gości podczas imprez okolicznościowych ograniczona do siedemdziesięciu pięciu osób, czyli takie zasady jak w strefach żółtych. W restauracjach jedna osoba na cztery metry kwadratowe, wydarzenia kulturalne z udziałem dwudziestu pięciu procent publiczności w przestrzeni zamkniętej oraz stu osób w plenerze. To niektóre z zasad obowiązujące dziś już w strefach żółtych, czyli w tych powiatach, które są zaznaczone na żółto. Proszę wszystkich o zapoznanie się z tymi wszystkimi zasadami, ponieważ od ich rygorystycznego przestrzegania będzie zależało tempo spowolnienia rozprzestrzeniania się koronawirusa. Jak widzicie Państwo na tej planszy, dzisiaj ryzyko emisji zmniejszamy poprzez używanie maseczki i poprzez dystans. Zwiększenie dystansu powyżej jednego metra, powyżej półtora metra i jednoczesne noszenie maseczek to gwałtowne obniżenie ryzyka transmisji COVID dziewiętnaście z osoby na osobę. Bardzo mocno do tego nie tylko zachęcamy, ale przypominamy o tym obowiązku na terytorium całego kraju. Jest to wskazówka, którą musimy przypominać. Świadczy ona o odpowiedzialnym zachowaniu, a jednocześnie o tym, że przestrzegamy reguł, które pomagają walczyć z COVID dziewiętnaście.
Co to jest Stop COVID Protego Safe? To aplikacja na telefon, która pomaga w walce z koronawirusem. Jak działa? Dzięki Stop COVID Protego Safe telefon zapamięta, kogo spotkaliście. Co ważne, nikomu tych informacji nie przekazuje. Za to poinformuje Was o kontakcie z osobą zakażoną i podpowie, co robić w takiej sytuacji. Pobierz, zainstaluj i korzystaj z aplikacji Stop COVID Protego Safe. Wszystko w Twoich rękach.
Zima kiedyś nadejdzie, to pewnik. Wprawdzie nadal nie idzie wielkimi krokami, ale ponoć pierwszy śnieg ma nas zaskoczyć już w listopadzie. Warto więc do zimy się przygotować, choćby na razie tylko teoretycznie. Mowa też o domowych zwierzakach. Jak więc psiaki na zimę obcinać, czy też nie? Może w futerkach mają się cieplej? Pytamy psiego fryzjera, panią Dominikę Mudynę.
To wszystko zależy od rasy psa. Akurat tutaj przed sobą mamy Tosię. Jego warto obcinać, ponieważ to wymaga pielęgnacja. Tosia nie ma sierści, przede wszystkim tylko ma włosy, które rosną jak u człowieka. Jeżeli nie będziemy pielęgnować regularnie, mogą powstać kołtuny, które już wyczesanie będzie powodować ból, dyskomfort dla pieska, więc takie właśnie jak jorki, maltańczyki, shih tzu obcinamy regularnie tak samo jak latem. A na zimę, jeżeli chodzi o psy większe, które mają sierść, ten podszerstek, warto dobrze wyczesać, ponieważ teraz jest ten okres, co zmieniamy szatę. Mamy teraz letnią, jeżeli dobrze jej nie usuniemy, to ta zimowa nie będzie mieć możliwości dobrze wyrosnąć, więc jeżeli usuniemy teraz dobrze letnią, ta zimowa będzie lepsza, zdrowsza i też pies będzie bardziej komfortowo się czuł.
Kotów pewnie na zimę też nie można pozostawić samym sobie.
Oczywiście, że koty wy-, wyczesujemy. Mamy tu takie całe kupy większe futra po wyczesaniu niż one same. Ale to też właśnie zależy od rasy. Raczej nie kąpiemy kotów, bo to są zwierzęta, które myją się same, ale też są sytuacje takie, że kot ubrudzi się tak, że no jesteśmy zmuszeni go po prostu wykąpać, ale właśnie wyczesujemy kotka.
Producenci, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom właścicieli psiaków, wypuścili na rynek psie kurtki puchowe, sweterki, bluzy dresowe, kurteczki przeciwdeszczowe i tak zwane kurtki Pet Expedition. Do wyboru, do koloru. Właściciele je lubią, ale czy psiaki też je lubią? Jest im rzeczywiście w nich cieplej.
Nasza Tosia nie chodzi w kubraku. Jak pierwszy raz jej ubrałam kubrak, to widziałam, że tak śmiesznie chodziła i było to dla niej niewygodne, ale myślę, że jak przyzwyczaimy, to psy, tak jak ludzie, szybko się z tym oswoją i na pewno będzie to dla nich cieplejsze. Jeżeli wychodzimy na długie spacery i jest mróz, warto jakoś psa zabezpieczyć, takiego właśnie malutkiego, który szybko traci temperaturę, a większe, tak jak mówię, nas na pewno poradzą.
Na zakończenie temat budzący wśród właścicieli psów wielkie spory. To mianowicie psie buty.
Jeżeli pies się przyzwyczai, możemy, możemy spróbować, ale myślę, że na początku pies może dziwnie reagować na takie obuwie.
Można uznać, że psie kubraczki i psie butki to wymysł ekscentrycznych właścicieli. Te fanaberie zwierzaki znoszą z cierpliwością. Niektórzy właściciele wręcz twierdzą, że ubranka zwierzaki lubią. Ot taki psi i couture.
Koronakryzys sprzyja przejmowaniu firm z problemami. To dla polskich przedsiębiorstw szansa na ekspansję na rynkach zagranicznych.
Dzisiaj gospodarka post-COVID, ekspansja monetarna prowadzą do tego, że mamy zmniejszoną aktywność gospodarczą, konsumpcję, inwestycje, szczególnie na zachodzie Europy, a jednocześnie bardzo dużo wydrukowanego pieniądza, który nie znajduje utylizacji, zastosowania w tej realnej gospodarce, więc pojawia się na rynkach kapitałowych i tych publicznych, i tych niepublicznych. Dzięki temu łatwiej po te, ten pieniądz sięgnąć i firmy mają silny bodziec do tego, żeby przejmować inne przedsiębiorstwa. Natomiast powinny to robić ostrożnie, bo wciąż sytuacja gospodarcza jest dość niepewna, a do tego nawet jeśli się uda pozyskać finansowanie i wynegocjować w miarę dobrą cenę, to niekoniecznie fuzja przełoży się na wzrost wartości przedsiębiorstwa. Polska jest w bardzo ciekawej sytuacji, czy kraje Trójmorza, bo mamy najlepsze w Unii Europejskiej relacje kosztów pracy do produktywności, tak zwany jednostkowy koszt pracy. Jesteśmy bardzo konkurencyjni, a Unia Europejska bardzo silnie będzie starała się, żeby to, z czego, to, co konsumujemy, to, co kupują rządy i to, co służy przedsiębiorstwom do rozwoju swojej produkcji, czyli dobra inwestycyjne, były wytwarzane w ramach Unii Europejskiej. Jest bardzo owocna debata na poziomie najwyższych gremiach Unii Europejskiej o tym, żeby e, brać pod uwagę w procesie zamówień publicznych, do jakie, w jakim stopniu dany produkt czy usługa jest wytwarzana na terenie Unii Europejskiej, kto jest właścicielem kapitału, który został wykorzystany do stworzenia tego przedsiębiorstwa, które wygrywa przetarg, więc i na poziomie zamówień publicznych następuje ten reshoring, ten powrót, um, oraz na poziomie też powiedzmy stabilności i percepcji konsumentów i firm, które chcą mieć dostawcę, mogą mieć nawet trochę droższego dostawcę, ale dużo bardziej odpornego na szoki takie jak COVID. Stąd dzisiaj być może jest dobry moment na przejmowanie firm i to szczególnie tych w zachodniej Europie o silnej marce, które popadły przez COVID w trudności, żeby połączyć polską wydajność pracy z silnymi markami w niszowych branżach Unii Europejskiej. Czyli taka paradoksalna trochę, trochę, trochę tendencja. Przywykliśmy do tego, że no trzydzieści siedem procent polskiego P K B jest wytwarzane przez firmy z kapitałem zagranicznym. Produkt doskonałej jakości jest wytwarzany w Polsce, potem jedzie do Niemiec, ma doklejane Made in Germany i sprzedawane dalej. No teraz jest szansa na odwrócenie tego, że możemy wyprodukować w Polsce i wykorzystać markę firmy włoskiej, hiszpańskiej czy może niemieckiej do tego, żeby uzyskać lepsze ceny od naszych odbiorców za produkty już wyproduko-, wyprodukowane przez polskie firmy i przejmowanie takich silnych marek, e, szczególnie w sektorze B dwa B, zaopatrzenia przemysłu, powinno być na radarze wszystkich większych firm w Polsce.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Życzę Państwu miłego weekendu, dużo zdrowia. Do zobaczenia już w poniedziałek.